Wymień swoje trzy wady. Potrzebuję poświęcać tyle samo czasu przyjaciołom, ile oni mi. Chcę dla wszystkich jak najlepiej, a tak się nie da, więc zawsze w moich oczach ktoś jest po prostu w jakiś sposób pokrzywdzony, bo chcę dla swoich bliskich jak najlepiej, a nie mogę dać każdemu tyle samo po prostu, bo jest to nierealne. Moją wadą, ale jednocześnie trochę zaletą jest to, że jeżeli się na coś uprę, to po prostu nie ma siły na świecie, żebym ja tego nie zrobiła. I nawet jeżeli to jest najgłupsza rzecz na świecie, której będę żałować, to ja i tak w to idę. Że ja chcę tego teraz, tu i teraz, ale nie przeczekam tygodnia, że na przykład już może tego nie będę chciała, ale tego dnia będę robiła wszystko, żeby to mieć. Wiem, że mogłabym czasami wziąć 10 głębokich <laughs> wdechów i w coś się nie pakować, ale i tak się w to wpakuję.
Uparta, dobra. I jeszcze jedna wada.
Bardzo uparta. Jak ktoś ze mną śpi, to nie dość, że zabieram całą kołdrę, to jeszcze rozkładam się w takiej pozycji na tym łóżku i zajmuję calutkie łóżko, dosłownie praktycznie zrzucając kogoś, a do tego snu jeszcze dochodzi to, że zawsze mówię do przyjaciółki czy do znajomych, oglądamy film, super, oglądamy na pewno, ale nie chcesz spać? Nie, nie chcę spać, no co ty? Wymień swoje trzy zalety. Jestem bardzo pracowita. Nie boję się wychodzić ze swojej strefy komfortu i robić coś, czego nikt nie robił. I nawet jeżeli są negatywne komentarze, to w ogóle nie wzbudza to we mnie demotywacji żadnej. Jestem odpowiedzialna.